Hej, możecie zostawić tę łapkę. Zostaw suba, mówię ziomal, zostaw suba, łapkę. Proszę, zostaw go, no bo dzisiaj się popłaczę, yeah. No bo się dzisiaj popłaczę, yeah. No bo się dzisiaj popłaczę.
Chcieli, żebym do ciebie zadzwonił.
Widzowie chcieli, czy ty chciałeś?
Tak?
Tak.
Fajnie.
Fajnie. Co to słychać?
Co tam? No git, trenuje się, wiadomo.
Mam nadzieję, że tym razem nam się będzie lepiej rozmowa kleiła niż ostatnio.
Kto to gada?
Tak, dzisiaj będzie się dobrze kleiła rozmowa.
Co to gada? A, to ten gada! Ten, co ma 200 widzów na Facebooku. Aha.
To co tam? <laughs>
No nie wiem, no musiałbyś pytanie z czatu coś wybierz, na pewno coś.
Nie, w ogóle nie wiem, czy widziałeś, już ruszyła promocja.
Pozdro, Mr. Joker. No masz rację, bo po chuj się podpalam, widzisz, bo oni chcą, oni mnie... Widzowie na czacie to są, kurwa, widzisz. Oni mnie specjalnie chcą podpalić, żebym się wkurwił, bo oni chcą dymów. Oni się lubią, oni lubią patrzeć, jak się wkurwiam. A ja się podpalam, się nabieram, jak idiota. Kurwa.
Wstawiłem wszystko na Instagrama, na Facebooka.
Jak tam presja jest przed walką wieczoru?
Presja dochodzi chyba jak czas jest coraz
Walka wieczoru? Co? Czekaj. Czekaj. Czyli Isamu i ten drugi, co ma 200 widzów na Facebooku, mają walkę wieczoru? Aha, oni mają walkę wieczoru. Drugie pytanie moje brzmi. Czy mnie pojebało, czy śnie, czy Wojtka pojebało? I tego drugiego włodarza, grubego. Co zresztą też, kurwa, jeździ. Maserati, kurwa, czy Trabantem Punto, kurwa. W hatchbacku. Walka w chuj przewidywalna. Rzekłbym, że można postawić nawet, kurwa, cały swój dom, kurwa, dwójkę dzieci, kurwa, trzy samochody na Isamu. I wygrasz. I kurwa, i taka walka jest walką wieczoru? No żeż kurwa. Walką wieczoru powinien być Malczyński, Marcin i Adbuster. A dlaczegoż walka wieczoru? Ano dlatego, że kurwa zawodnicy są praktycznie bardzo podobni. Doświadczeniem, wzrostem. Podejrzewam, że wagą również. Musiałbym sprawdzić, bo podejrzewam, że wzrost i waga ta sama. Doświadczenie, jak mnie mam, chyba też podobne. To powinna być walka wieczoru. Dlaczego? No bo będzie emocjonująca, kurwa.
Pozdrawiam i dziękuję za pieniążka. To powinna być według mnie walka wieczoru, ponieważ będzie się działo. A walka, która będzie trwała 10 sekund, no trudno byłoby nazwać to walką wieczoru. No kurwa, skoro i tak wszyscy wiedzą, kto wygra i tak wszyscy wiedzą, że walka będzie trwała 10 sekund, no to kurwa, jak ta walka może być walką wieczoru? Ja się nie wpierdalam, no jeżeli dali tą walkę wieczoru, bo tak uznali, to spoko, ale no kurwa, jak dla mnie to jest bez sensu, nie? Dla mnie to walką wieczoru powinien być Adbuster Malczyński. Skillami podobni, wzrostem, wagą pewnie też. Walka ciekawa, emocjonująca. Ciężko byłoby wybrać faworyta. Ciężko byłoby, rozumiesz, wybrać, kto wygra. To powinna być walka wieczoru, tak mi się wydaje, nie? No ale dobrze.
Bliżej, bo na razie nie ma. Jest takie podjaranie nawet mogę powiedzieć, że jestem podjarany tą walką, wiesz?
Presja rośnie wprost proporcjonalnie do czasu gali.
Tak, jak będzie, wiesz, wyjście już na ring, to wtedy wskoczy, bo pamiętam tamto uczucie ostatnie.
Mega adrenalina.
No fajnie, fajnie.
No.
To nie jest <clears throat> coś, czego trzeba unikać. To jest bardzo fajne i myślę, że wspomnienia na całe życie, nie?
Ej, czemu zawsze jak do ciebie dzwonię, to ludzie mówią, że jesteś najebany? Jak przecież on jest trzeźwy.
Dobra, on kurwa, ten Wojtuś to ma taki telefon, że słychać mnie pewnie tam nie za fajnie. Pewnie se wejdę na live'a i zobaczę, jak było mnie słychać.
Dobrze cię słychać, nie przejmuj się.
Wojtek pewnie odpalił... Wojtek odpalił pewnie głośnik i pod sam mikrofon wam dał telefon.
<laughs>
Pierdolenie, kurwa, o Chopina, ja nie jestem najebany, Wojtek ma pewnie telefon, kurwa, zjebany i tak mnie słychać na live'ie chujowo.
<laughs>
Dobrze jest, słychać ciebie dobrze. Taki masz głos po prostu.
Taki mam głos i 200 widzów na Facebooku, kurwa mać, rozpierdolę go jak nogę Magicala.
Szukamy dalej shotów.